Dobra, witam Was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars.
For September, so we brought you a mini update.
Dzisiaj obejrzymy sobie Brawl Talk. Nowy Brawl Talk, co będzie w nadchodzącej aktualizacji. No dobra.
This season is going to be all about a gift shop.
Na pewno będą nowe skiny, już tu widziałem.
Which leads us to the new chromatic brawler, Colette. Colette is a cashier in the gift shop, and she loves her job because she gets to collect all kinds of brawler items.
Opowiadają to Ryan i Dani. Będzie na postać Colette.
And she's close to her favorite things in the world, brawlers.
Dobra.
She's Piper's and Spike's biggest fan.
Będzie miała taki zasięg.
At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess. And her main attack is really interesting.
No i...
This is a mechanic we have never done before. She deals a percentage of damage based on her target's health.
Czyli, że takie osoby, co będą miały mało HP, to będzie im dawała mniej obrażeń, zadawała im mniej obrażeń, a ci, co mają więcej życia, będzie im więcej obrażeń zadawała.
So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage. But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll do a tiny bit of damage. Except for boxes, where she'll do a flat rate. And what's interesting about her super is that it's kind of similar like Bull.
Dobra.
She runs across the map, but she returns to the starting point after that.
O, jacie! Podobny ten jest ult do Bulla, tylko że taki lepszy trochę, moim zdaniem.
And every brawler she hits on the way gets damage. And in this gift shop mini update, we are of course getting gift shop skins.
Dobra.
And the brawlers will be using gift shop items.
O, teraz będą opowiadać, jakie będą skiny.
Sandy's newest skin will be called Sugar Rush Sandy, and Emz will be Super Fangirl Emz.
Zagorączkowany Sandy.
Finally, Spike will be getting a mask that changes every time you respawn.
Co tu? Colt. Taki, co się...
Now for the pass skins, we are getting a Focus Star, beginning of the pass, and at the end, a new skin for Colette, which is Trixie Colette.
Spike, któremu się maski zmieniają. I widziałem tam jeszcze taką Emz. Taki Poco i Trixie Colette.
And that's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout for the Moon Festival in Asia, as well as El Atomico for El Primo, which is for Star Points.
Lunar Sprout. Dobra. El Atomico.
And together with this gift shop environment, we are also getting a Star Park team tutorial so we can welcome new players to the
Dobra. Będzie nowa jaskinia treningowa, widzę tu. I teraz się przenosimy do jakiegoś świata.
みんなどこへ向か ってるのかって？
Welcome to Star Park.
ご説明しましょう。
Dobra. Star Park, Star Park. Pan P tam z tyłu tańczy. I to ma być Star Park? Nie. Tam widać Dynamike'a nawet.
どうぞこちらへ。
A? I Gale tam był.
もう少し近くへ。
Prawdziwy.
ああ、近すぎ。
Chodźcie bliżej, ale nie za blisko. On powiedział.
投資をご検討中の皆さん、スターパークへようこそ。
No dobra. A to tylko makieta.
スターパークがどんな場所かって？
W Star Parku.
もちろんユートピアですよ。喧嘩争い事とは無縁の
Dobra, a więc tutaj są jakieś makiety.
悪いことなんて何一つ起きませんからね。
Typu... Tam w ogóle widzę...
一度お越しいただけれ ば誰 もが病 みつきになります。
W ogóle to są pracownicy Star Parku chyba tutaj. Z boku.
皆さん の ご協力があれば、スターパーク は幸せの輪を広げて、幼い日の心 の傷だって癒すことができるでしょ
Pracownicy na pewno. Na górze jest samolot. Statek kosmiczny jakiś, UFO jakieś tutaj. Gdzie ten gościu stoi.
う。やあ、子供たち。
<laughs> Cześć dzieci.
お見せしたいものはまだまだあります。
Lampa Gina, głowa Poco i ruszająca się macka. No pięknie.
楽しそうですね。
Chyba z aktualizacji piratów.
もっとお見せしましょう。
Fajna ta karuzela z lampą Gina.
スターパーク、この魔法のような空間には従業員の血と汗と 涙が注ぎ込まれています。
No dobra. W ogóle tam taka pani lata na dywanie.
たくさんの涙、たくさんの血。
Przetestował jakiś pistolet.
これは夢なのか？
Tam siedzi Spike i niedźwiedź Nity tu też jest. I tam jeszcze pan P.
現実だね。
To w ogóle Spike? Tam z tyłu? Trochę Spike'a nie przypomina. O jacie, ale zrobił oczy ten niedźwiedź.
想像するのはここまで。
No, załatwiony teraz ten gościu.
行動に移すなら今です。
Dom Mortisa widzę tutaj, że jest.
魔法がここに、幸せがここに、
Jest. Co to, Star Park? Ech. Ej.
夢がここで生 まれます。
Ściana się rozwaliła.
スターパークでは徹底管理されたテクノ ロ ジーにより、皆さんの快楽や幻想への飽くなき 欲 望を叶え続けます。
Teraz co tu się dzieje? Poszedł do jakiegoś baru,
いつものバート ルミオ。
gdzie jest jakiś... Te dźwięki są Barleya, więc to jest Barley. A, kwasem mu zaparzył rękę. O, ale Barley.
保安官は皆さんに幸せを届けるために 寝る間も惜しんで働いております。
Ale Barley. To są pracownicy Poco.
私たちは毎日ワクワクしながら仕事に励んでおります。
I... Czyli te, co tu pracują w tym sklepie i te czapeczki ze Star Parku.
最 先 端のアトラクションを満喫して いるこの幸せな家族をご覧ください。Have a nice trip! 家 族で楽しめる園内の 乗り物は自然第一で設計されております。
Tam wózki zjeżdżają z tyłu. Dojechali. A gdzie rodzice zniknęli tych dzieci? Przecież byli, jak ten wagonik ruszał.
スター パークはただの遊園地ではありません。
Dziwne.
テレビ、シネマ、冷保存食を巻き込み、やがては世界的なエンターテインメント 空間へ と発展していくという概念そのものです。
Ale pszczoła tam dużo lata. I teraz tutaj ta mała pszczoła wleciała. I co to jest? Jakiś filmik. Krótki. Tak, chyba krótki. No chyba, że on będzie długo trwał. Ale Colt śmieszny. <laughs> Haha, wykluli się? Mrożonki?
投資家の皆さ ん、 聞いてくだ さい。
Szkoda, że już koniec tej animacji.
私はもう我慢できません。
To Dynamike ma zęby?
スタ ーパーク はまさに 一生一度の投資チャンスです。
Przecież w gierce miał tylko jednego zęba.
皆さんの言い訳なんてどうでもいい。お金にはもう興味ないんですか？
Dobra. I teraz wjeżdża się do brzucha Dynamike'a? Gdzie? Nie, do jakiegoś sejfu się wjeżdża.
そして投資家の皆さん、が幸せを阻むもの。そして最後には
Dobra. Co się dzieje? Stał się dziadkiem.
この絶好の投資の機会を逃す手はありませんよ。
Fajnie.
今日こそ幸せに値をつけてみましょう。
I tam z tyłu w ogóle jest robot.
ぜひご一緒に。
Znowu oni.
スターパークへの投資は 明るい未来への投資です。
Tam Spike jest z tyłu.
未来は流れ星のように 輝い てます。
No, z tyłu pingwin się opala. Parker, parker, parker. Tam jest ładny bukiet kwiatów w kształcie Star Parku. Znaczku Star Parku.
And this update also includes some quality of life changes.
Dobra. Na dzisiaj to już może być koniec. Jak wam się podobało, to...
For example, you can now turn off bots in friendly matches.
Albo nie, to nie będzie koniec.
Also, we are getting a free pink package in the Brawl Pass.
A to jeszcze mnie zaskoczył ten filmik.
Plus, a new match end screen that looks great.
Będzie nowy ekran.
We are getting new maps and also the return of most classic ones.
Jak się skończy gierka, można wyłączać boty z gry.
That's all for this mini update. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, and we'll see you next time in October.
Pakiet odznak w karnecie będzie. Tam widziałem. Sakura i Supercella znaczek jest do góry nogami. Dobra, jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę.
For this moon-related event.
A wie i zostawcie subika na moim kanale koniecznie.